Oglądaliśmy już ciekawostki o Wojanie, teraz przyszła kolej na Paliona. Rzeczy, których nie wiesz o Palionie. Zobaczymy sobie ciekawostki. Ciekawe, czy się czegoś nowego dowiemy. Myślę, że tak.
Hej, cześć, siemano widzowie, z tej strony Robert z kanału Lamimy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam osiemnaście ciekawostek o Palionie. Zapraszam do zostawienia komentarza i łapki w górę, a jeżeli chcecie pojawić się na
Napiszcie, czy chcecie więcej takich reakcji.
liście najnowszych subskrybentów, to zachęcam do zostawienia suba wraz z dzwoneczkiem. Także rozsiądźcie się wygodnie w fotelu, zapnijcie pasy i zapraszam do oglądania. Ciekawostka pierwsza. Palion tak naprawdę ma na imię Paweł. Co ciekawe, Palion to nie tylko jego pseudonim, ale także nazwisko.
W realu mam na imię Paweł. Drugi fakt. Moja nazwa kanału to jest Palion, co nie? A tak naprawdę w realu mam na nazwisko.
Hmm, ciekawe. No.
Palion mieszka w Siemianowicach Śląskich. Znajdują się one niedaleko takich miejscowości jak Katowice, Chorzów czy nawet
A teraz taka ciekawostka o mnie. Ja kiedyś chciałem, teraz nazywam się Elf T V, a kiedyś chciałem się nazwać Miko M B.
Sosnowiec. Palion urodził się siedemnastego grudnia dwa tysiące pierwszego roku. Co ciekawe, obchodzony jest wtedy Dzień Bez Przekleństw, a jak wiadomo, Paweł tych na odcinkach nie używa, jednak niekiedy mu się to zdarzy, o czym możecie się przekonać, wchodząc na film umieszczony w karcie. Palion najbardziej ze wszystkiego boi się pająków oraz wysokości. Ulubionym youtuberem Paliona w dzieciństwie był Karol Dąbrowski, znany także jako Karolek. Karolek na YouTubie zadebiutował już w dwa tysiące dziesiątym roku i pewnie wielu z was również go zna. Palion za czasów młodości głównie oglądał Blowka, Stu, Reziego, Meduzę, Ziemniaka oraz Lizaka. Palion marzył kiedyś, żeby zdobyć milion subów, ale wydawało mu się to niemożliwe. Teraz, jak dobrze wiecie, posiada on jeden kanał, który osiągnął tę liczbę subskrybentów, a dwa kolejne natomiast z każdym dniem rosną i miejmy nadzieję, że one również rozwiną się do podobnego poziomu.
No, ja też bym chciał zdobyć milion subów, ale no, niestety obawiam się, że no nie wiem, czy mi się to uda. Jest to bardzo trudne i bardzo mało osób to zrobiło, więc no wątpię, ale no kto wie.
Palion uczęszczał do gimnazjum sportowego G K S-u w Katowicach. Wybrał tę szkołę, bo bardzo lubił grać w piłkę i chciał się rozwijać w tym zakresie.
Palion jako nastolatek grał w klubie piłkarskim G K S Katowice na pozycji pomocnika i napastnika, a swoje pierwsze kroki z piłką nożną stawiał już od czasów zerówki. Co ciekawe, po gimnazjum sportowym Paweł postanowił wybrać technikum informatyczne. Palion wielokrotnie powtarzał, że jeżeli nie uda mu się osiągnąć sukcesu na YouTubie, to chce zostać piłkarzem.
Kurde. Jak ty dyszysz, kumpel?
Pewnego razu, jak Palion wraz z rodzicami byli na Mazurach, to znalazł kota, albo w okolicach rynku, albo na ulicy o podobnie brzmiącej nazwie. Razem z rodzicami przygarnęli go do siebie i nazwali właśnie Rynek.
Patrzcie, kogo tu mamy. Przyniosłem swojego kota, ale on się denerwuje, nie? Bo tutaj rzucałem trochę medalami. Dobra, kocie, dobra, idź, idź. Idź, idź, dobra, idź. Połóż się gdzieś tam.
Palion ma siostrę bliźniaczkę o imieniu Ola. Urodził się od niej dokładnie minutę wcześniej. Zostając w temacie siostry, Paweł wraz z nią tworzyli kiedyś kanał Siostrak versus Brat, na którym obecnie możemy obejrzeć dwa filmy. Link oczywiście zostawiam w opisie. Pierwszy film Paliona na YouTubie to był odcinek z Minecrafta wraz z jego siostrą. Niestety sam film, jak i cały kanał zostały już dawno usunięte. Palion bardzo lubi sporty zimowe. Jakiś czas temu pojechali też wraz z Wojanem, Kasią i Mają do Austrii. Co ciekawe, mamy nagranie z chwili, jak Palion upada, które wyświetli się wam właśnie teraz. Palion pochodzi z bogatej rodziny, czego nigdy nie ukrywał. Jego tata Tomek ma własną firmę, która zajmuje się produkcją jachtów. Szczypson początkowo był widzem Paliona. Gdy Paweł miał około ośmiu tysięcy subskrybentów, to napisał do Szczypsona, żeby nagrali razem odcinek. Ostatecznie tak dobrze się dogadywali, że się zakumplowali, a znajomość ta przetrwała do czasów obecnych. No i ostatnia ciekawostka. Palion w swojej najnowszej piosence pod tytułem Gra w słowach
Hipokrytów, mimo że kiedyś byłem ich fanem. Hipokrytów, mimo że kiedyś byłem ich fanem.
najprawdopodobniej odnosił się do Multiego, którego kiedyś był fanem. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz o treści.
Napiszcie, czy się dowiedzieliście czegoś ciekawego. No, to papa. Pa.